Witam Was serdecznie, tych wszystkich, co są tu po raz pierwszy, a również moich stałych słuchaczy. Moja audycja nosi tytuł Prawda krok po kroku. Z tej strony Piotr Iwański i jestem autorem tej audycji. Cieszę się, że dołączyliście do mnie, by wspólnie odkrywać prawdę, krok po kroku. W każdym odcinku staram się poruszać tematy, które angażują nasze umysły i serca, szukając odpowiedzi na pytania, które często sobie zadajemy. Mam nadzieję, że znajdziecie tu wartościowe informacje i inspiracje do dalszych refleksji. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zaczynajmy. W tym odcinku przyjrzymy się serii pod tytułem Kryminalna historia, tym razem z świata, rozkładając ją na czynniki pierwsze, by lepiej zrozumieć, co naprawdę się za nim kryje. Po procesie sądowym i analizie wszystkich elementów czas na poznanie szczegółów wyroku. Co zdecydowano? Gacy nie przyznał się do winy. Jego obrońcy starali się udowodnić, że cierpi on na chorobę psychiczną, która uniemożliwia mu zrozumienie konsekwencji swoich czynów. Twierdzili, że jest on niepoczytalny i nie może być sądzony jak osoba zdrowa na umyśle. Jednak prokuratura była zdecydowana dowieść, że Gacy był w pełni świadomy swoich działań. Przedstawili dowody, które świadczyły o tym, że Gacy planował swoje zbrodnie z zimną krwią, manipulował swoimi ofiarami i starannie ukrywał ślady. Wśród dowodów znalazły się kajdanki, lina, którą dusił swoje ofiary oraz liczne przedmioty osobiste należące do zamordowanych chłopców. Kluczowym momentem procesu było przesłuchanie psychiatrów i psychologów, którzy badali stan umysłu Gacy'ego. Eksperci z obu stron przedstawiali odmienne opinie. Obrońcy twierdzili, że Gacy cierpi na schizofrenię i rozdwojenie jaźni, co rzekomo sprawiało, że nie był świadomy swoich czynów. Natomiast prokuratura przedstawiała dowody na to, że Gacy miał cechy socjopatyczne i narcyzm, ale był w pełni świadomy tego, co robił. Po wielu tygodniach intensywnych przesłuchań i analizy dowodów, ława przysięgłych doszła do jednomyślnego wniosku. Dnia trzynastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku John Wayne Gacy został uznany za winnego wszystkich trzydziestu trzech zarzutów morderstwa. Sędzia skazał go na karę śmierci. Wyrok ten był szeroko komentowany w mediach i wywołał liczne kontrowersje. Część społeczeństwa uważała, że kara śmierci to jedyna odpowiednia kara za tak okrutne zbrodnie, podczas gdy inni argumentowali, że Gacy powinien być skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego, aby mógł codziennie zmagać się z konsekwencjami swoich czynów.
John Wayne Gacy spędził kolejne czternaście lat w celi śmierci w więzieniu Menard Correctional Center w Illinois. W tym czasie wielokrotnie składał apelacje, próbując uniknąć wykonania wyroku. Jego obrońcy starali się dowieść, że proces był nieuczciwy, a dowody niewystarczające, aby skazać go na śmierć. Jednak wszystkie apelacje zostały odrzucone. Gacy stał się także postacią medialną. Udzielał licznych wywiadów, w których próbował tłumaczyć swoje działania i przedstawiać się jako niewinny człowiek. Mimo to opinia publiczna była nieugięta w swojej ocenie. Gacy stał się symbolem najgorszych ludzkich instynktów i przestrogą przed złem, które może kryć się za maską normalności. Wyrok na Johna Wayne'a Gacy'ego i jego egzekucja były próbą oddania sprawiedliwości ofiarom i ich rodzinom. Proces ten pokazuje, jak ważne jest, aby system sądownictwa był w stanie skutecznie reagować na takie przypadki i chronić społeczeństwo przed najgroźniejszymi przestępcami. Pamięć o ofiarach Gacy'ego pozostaje żywa, a my musimy pamiętać, aby nigdy nie zapominać o ludzkim cierpieniu, które było skutkiem jego działań. Historia Gacy'ego jest przestrogą przed złem, które może kryć się pod pozorami normalności. Poznajmy szczegóły postępowania co do wykonania egzekucji. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, po wieloletnich procedurach sądowych i apelacjach, John Wayne Gacy został stracony przez śmiertelny zastrzyk w więzieniu Stateville Correctional Center. Jego ostatnie słowa brzmiały: Pocałujcie mnie w dupę, co tylko potwierdzało jego brak skruchy za popełnione zbrodnie. Historia Johna Wayne Gacy'ego pozostaje jednym z najbardziej przerażających przykładów działalności seryjnych morderców. Jego zbrodnie oraz proces sądowy przyczyniły się do zwiększenia świadomości społeczeństwa na temat zagrożeń związanych z seryjnymi mordercami. Gacy stał się także inspiracją dla wielu książek, filmów i programów dokumentalnych, które badają jego życie i zbrodnie. Na sam koniec przedstawię Wam dziedzictwo oraz jego wpływ na historię kryminalistyki i kultury popularnej. Dziedzictwo Johna Wayne'a Gacy'ego jest nieodłącznym elementem historii kryminalistyki. Jego przypadek stał się przykładem dla badaczy i specjalistów zajmujących się profilowaniem seryjnych morderców. Gacy'ego określano mianem klauna zabójcy, co jedynie podkreślało paradoksalność jego osobowości człowieka, który na zewnątrz był pomocny i sympatyczny, a w rzeczywistości był bezwzględnym mordercą. Jego działania wpłynęły na wprowadzenie bardziej zaawansowanych metod śledczych oraz zrozumienie psychopatologii seryjnych morderców. Analiza przypadków takich jak Gacy pozwoliła na stworzenie bardziej skutecznych strategii zapobiegania i wykrywania podobnych przestępstw w przyszłości.
Postać Johna Wayne'a Gacy'ego stała się inspiracją dla wielu twórców kultury popularnej. Filmy, książki, a nawet seriale telewizyjne czerpały z jego historii, tworząc postacie wzorowane na nim. Przykładem jest film Gacy z roku dwa tysiące trzeciego, który ukazuje jego życie i zbrodnie. Klaun Pogo stał się symbolem mrocznej strony ludzkiej natury, a jego wizerunek często pojawia się w różnych dziełach jako metafora zła ukrytego pod maską normalności. W kulturze popularnej Gacy jest przedstawiany jako jedna z najbardziej przerażających postaci, co jednocześnie podkreśla, jak głęboko jego zbrodnie wpisały się w zbiorową świadomość. Jeśli spodobało się Wam to, co tu tworzę, zapraszam do kliknięcia przycisku obserwuj oraz wyrażenia oceny za pomocą ilości gwiazdek. Będzie mi miło, jeśli zaznaczycie pięć gwiazdek. Z góry dziękuję z całego serducha. Aby nie przegapić nowych odcinków, kliknijcie w dzwoneczek. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco z najnowszymi treściami, które dla Was przygotowuję. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne i motywuje mnie do dalszej pracy. Do usłyszenia już niedługo w moim kolejnym odcinku. Trzymajcie się i bądźcie gotowi na kolejne niezwykłe odsłony kryminalnych historii z Polski, Europy lub świata, a może kryminalna wiedza lub kryminalne zbrodnie historii. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie.